Witam, witam bardzo serdecznie, z tej strony Marcin. Dzisiaj nagrywam dla was kolejny odcinek na tym moim y, y, kanale. Dzisiaj będziemy sobie po prostu y, rozwiązywać quiz tutaj y, o Wersow. Mam nadzieję, że wam się spodoba, będzie bardzo fajnie. Marcin z tej strony. A tak na serio, eluwa siemano. Co tam, wariaciki? Dzisiaj będziemy rozwiązywać quiz o Wersow. Bardzo lubię Weronikę, Weronika jest sexy. Znaczy ten, chodziło mi, że bardzo spoko dziewczyną jest. Wariaty, ale będziecie... O, wow, wow. Dzisiaj każdy ma się za zadanie... <clears throat> Dzisiaj każdy za zadanie ma się uśmiechnąć, dobra? trzy, dwa, jeden... Zajebiście! Dzięki, fajnie, fajnie, miło. Moi drodzy, elo, elo, już się witałem. Moi drodzy, tutaj macie pięciu najnowszych subskrybentów mojego kanału. Jeżeli chcecie się tutaj znaleźć w kolejnym odcinku, to wystarczy, że mnie zasubskrybujecie, ten czerwony guzik, stanie się szary i wtedy będziecie mieć okazję, żeby wystąpić tutaj po prostu. Hehe. Kurde, Mati to jest szybki chłopak. Podejście numer trzy do nagrywania w ogóle, ale to nieważne. Każde podejście jest spoko, ważne, żeby się nie poddawać. Pu, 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 pu. Jedziemy z tematem, jedziemy z tematem. No i na dodatek, moi drodzy, na dwieście tysięcy subskrypcji, puf, macie farbowanie włosów na niebiesko, więc he, jak chcecie, zasubskrybujcie, moje włosy będą takie jak ta ściana, więc będzie gitos, cheetos, majonez, picobello, fantastico, kiełbasa. Uuu, pobudka. Kurde, jest godzina siedemnasta dwadzieścia sześć, a ja mówię, ło, pobudka. Nieważne. Zabieramy się za quiz, wariaty, zabieramy się za quiz, ale zostawcie łapkę w górę, please. Dobra, moi drodzy, jesteśmy na samequizy kropka p l. Tak jak zawsze. I dzisiaj rozwiążemy quiz, który się nazywa Jak dobrze znasz Wersow. Woo! I kurde, lecimy z tematem, zobaczymy, na ile procent znam Wersow. Moim zdaniem znam na milion procent, ponieważ oglądam ją oczywiście codziennie. Wszystkie jej beauty filmiki są dla mnie ekscytujące. Nice, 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 nice. No dobra, no to co, moi drodzy, pierwsze pytanie, ile lat ma Wersow? No to tutaj jest osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Zrobię tak, moi drodzy, to będzie bardzo szybki odcinek. Tłumacząc na polski, to będzie bardzo szybki odcinek. Postaram się po prostu jak w najszybszym czasie rozwiązać ten odcinek. Znaczy jak quiz generalnie. No, to będzie taki popierdzielony odcinek, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, ile lat ma Wersow? No to Wersow ma od dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech, tak myślę. Dobra, kliknąłem, jest, u. Dobra, kolejne pytanie. U. Jak ma na imię Wersow? Wersow ma na imię albo Weronika, Wiktoria, Vanessa. Vanessa nie, Wiktoria nie, Weronika Sowa. Jak najbardziej kliknąłem Weronika, boom. Jestem mistrzem, kurde, wszyscy kurde łapy w górę. Kolejne pytanie, czy Wersow ma chłopaka? No jasne, że ma chłopaka. Jasne, że tak. Dobra, kolejne pytanie. Jak nazywa się chłopak Weroniki? Friz, Trąba, Mini Mike czy wujek Łuki? Nie będę udawał idiota, po prostu wiem, że Friz, no. Frizoluszek. Kolejne pytanie. Czy Weronika należy do ekipy Friza? Nie no kurde, no nie należy, no nie, nie, nie. Wiadomo, że tak. <laughs> Szybki odcinek, szybkie, fajne odpowiedzi. Kolejne pytanie. Czy Weronika mieszka w domu ekipy? Tutaj mamy tak, nie, no to hu. No wiadomo, że tak.
No to, no to, no. Lol. Kolejne pytanie. Czy Wersow ma kanał na YouTube? No i tu jest Wersow. Ło, ale się ubrała, jak taka typowa, kurde, tenisistka. Je, trampki, cyk, tutaj, po kostki, wow. No tak, ma kanał, boom.
Jestem cudowny.
Jak lubicie takie energiczne odcinki, oczywiście, a nie takie lol, w, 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 no nie wiem, czy ona y, chodzi tutaj w trampkach, czy też nie. No to zostawcie łapkę i napiszcie, że wam się podoba ten odcinek. Kolejne pytanie. Ile osób subskrybuje Wersow na YouTube? pięćset dwa k, pięćset trzy k? What the? dwieście k i nie subskrybują kanału. Ej, to jest nienormalne.
Ty jesteś chora.
Kto to tworzył ten quiz? Kto to? Quizy osiem dziewięć zero. Nie, no i sześć miesięcy temu, a ona teraz ma chyba ponad milion sto tysięcy pięćset dwa. Jak można dać takie odpowiedzi? pięćset dwa tysiące, pięćset trzy tysiące, dwieście tysięcy czy nie subskrybuj? dwieście k? Wątpię, żeby sześć miesięcy temu miała dwieście tysięcy. pięćset dwa tysiące albo pięćset trzy tysiące. Nie no, to będzie, to będzie czysta loteria tak naprawdę. Dobra, klikam pięćset trzy. Dobra.
Dobra, kolejne pytanie.
Od kiedy nagrywałem na YouTube? Od dziesiątego lutego do dziesiątego, od dziesiątego od dziesiątego i ona nie nagrywała na YouTube i inna odpowiedź. dwa tysiące osiemnasty to jest w ogóle, to na pewno na miliard procent, nie? Luty albo styczeń, styczeń albo luty. Wydaje mi się, że to był początek nowego roku, więc wydaje mi się, że to, to, to po prostu dziesiątego stycznia powinno być, a nie dziesiątego lutego, więc zaznaczam dziesiątego luty. I styczeń. I no, i no.
Wygraliśmy, wygraliśmy tą grę.
Kolejne pytanie. Czy na jej kanale pojawiają się filmy związane z modą? Z tego co kojarzę, no to ona na przykład nagrywa takie buty drogie i buty tanie. Coś tam ciuchy drogie i ciuchy tanie. Można to generalnie pod, podpiąć pod, pod taką modę, nie? Nie, no, no, no nagrywa, no, no nagrywa.
Kolejne pytanie.
Czy Friz i Werka mają wspólny tatuaż? Tak, ale wydaje mi się, że mogą mieć nawet dwa tatuaże. Mają dwa wspólne tatuaże.
Jo, dobra, klikamy tu.
Je, je.
Wygrałem, wygrałem.
Kolejne pytanie. Czy Werka ma siostrę? No ma, Nadię, Nadię ma. Dziękuję, dziękuję.
Kolejne pytanie.
Ile siostra ma Werki? trzy, pięć, siedem. Prawie siedem, zapamiętałem to. Prawie siedem, no bo jednak wiecie.
I, i, i. Kolejne pytanie.
Jak ma na imię siostra Wersow? Nadia, mówiłem to już. Gdzie urodziła się Werka? Pamiętam, że nie w Polsce. W Australii czy w Au... Naprawdę takie dwa podobne dali. Ej, dobra, kursor mi został w Austrii. Wiem, że to głupie, ale to akurat zaznaczę. Uwaga, rolujemy, rolujemy, rolujemy. Pik. Thank you, thank you. Co jest marzeniem Weroniki? Skok ze spadochronu, mieć psa, czy pojechać do Dubaju? Skok ze spadochronem się pisze, bo jakbyś ty, koleżanko autorska, miała skoczyć ze spadochronu, to byś się zabiła, wariatko. No to ja klikam spod... No i kurde. Kolejne pytanie. Czy Wersow się boi wysokości? No skoro co tutaj widzę, co ona tak siedzi, no to nie, no nie, no, no, no wiadomo, że nie, no lo. I ostatnie pytanie tutaj widzę, że jest. Uwaga, uwaga. Jak do siebie mówią Friz i Wersow? I jest coś takiego, chłop i kobieta, chłopak i dziewczyna i chłop i baba na końcu jest. No wydaje mi się, że chłop i kobieta, bo on zwykle mówi kobieta, a ona mówi chłop, więc... Y...
Jestem mistrzem quizów. Bez kitu. Ja, moi drodzy, na tym quizie miałem osiemnaście na osiemnaście. Jeżeli wy chcecie taki quiz wypełnić, to oczywiście wpadajcie do opisu, tam macie quiz po prostu i możecie go sobie wypełnić. Ja się bawiłem elegancko. Dla mnie szybki quizik, tam caram cam, jedziemy z tematem. Było ok, było ok, mam nadzieję, że wam się spodobało, moi drodzy. Oczywiście przypominam, tutaj macie pięciu najnowszych subskrybentów, jeżeli chcecie tutaj trafić, to oczywiście, więc zasubskrybujcie na czerwono, guzik musi stać się szary, żebyście po prostu nastąpili tutaj w kolejnym odcinku oczywiście oraz na dwieście tysięcy subskrypcji na moim kanale. Jak wybiję, to farbujemy się na niebiesko, moje włosy będą niebieskie, tak samo jak ta ściana i będzie nice. No to dzięki, dzięki wariaty za odcineczek, był naprawdę w porządku, w porządku, a nie z porządku. Ja się z wami żegnam, widzimy się już w kolejnych odcinkach na moim kanale oraz na live'ach. Zostawcie subskrypcję i wpadajcie puch, na Instagrama, bo, bo polecam, bo lubię, bo, bo tak, tak wypada też, no. Trzymajcie się, dzięki za wszystko, dzięki, że jesteście. Eeeluuwa.